Siemano Korono, z tej strony Wojan, dzisiaj znowu będziemy kopać Dogecoiny, dokładnie tak! Będziemy stawać się ultra bogaci, w sensie już jesteśmy ultra bogaci, ale będziemy jeszcze bogatsi, <laughs> ha, ha, ha. Więc oglądacie do samego końca, wydamy dzisiaj trochę robuxów, ponieważ patrzcie, jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to ta tutaj statuetka kosztuje chyba tam kilkaset robuxów, ale sprawia, że kopiemy dwa razy więcej, w sensie dostajemy dwa razy więcej Dogecoinów, więc my chcemy tą statuetkę po raz kolejny, więc wchodzimy do Premium Shopa i sprawdźmy, po ile ta statuetka jest. Okej, mamy ją. Ona jest za 1000 premium coinsów. Dobra, double of power to double Dogecoin. Okej, czyli wykupujemy dwa razy więcej Dogecoinów. Musimy koniecznie sobie dać więcej premium coinsów za 700 robuxów. Let's go! Kupujemy, dobra, gitara. Wchodzimy sobie z powrotem tutaj. No i kupujemy to. Kupujemy to. Okej, mamy to. Dziękuję bardzo. Nie, ja już jestem zadowolony. I teraz patrzcie na to. Pozostaje nam tylko postawić to. <laughs> Mamy drugiego Dogecoina. Ej, i teraz pytanie, czy faktycznie szybciej nam się zbierają te Dogecoiny? Zaraz to sprawdzimy. Okej, mamy 250 trylionów Dogecoinów, schowamy to i uwaga! No tak słabo to leci, tak po 10 mniej więcej. A teraz, o, po 20, więc wszystko działa perfekcyjnie, widzowie. A może wiecie co, a może by tak kupić jeszcze raz to! Let's go, kolejne 700 robuxów poszło! Dziękuję bardzo. Wchodzimy z powrotem do naszego sklepu i kupujemy kolejnego Doge statuetkę. Doge ta statuetka. Okej, chyba jeszcze nikt tutaj tak nie miał na tym serwerze tutaj elo. Patrzcie, nikt tutaj naokoło tak nie ma jak ja. Nikt. Ja tutaj jestem po prostu przekozakiem. Dobra, stawiamy. Pyk! No i mamy to. Kolejna. <laughs> Ale my zarabiamy grubą kasę. Gruby pitos. Ej, ale słuchajcie, jakim cudem ten tutaj gość ma 152 level? Czy on w ogóle jest w topce? Ej, to jest całkiem spora szansa na to, że on może być gdzieś w topce, ponieważ ma, ile on ma? Ma 2,9 N pieniędzy. Co? <gasps> Ma Dogecoinów, słuchajcie, 292D. A jak widzicie tutaj, słuchajcie, on jest w topce na pewno. Patrzcie, ma 152 level, a w topce wystarczy mieć, patrz, już tu są 159 levele. Nie ma go, okej, nie ma, ale jest pewnie gdzieś blisko. Dobra, w takim razie, ludzie, mamy dzisiaj naprawdę poważny challenge, żeby go wyprzedzić. Nie wiem, czy nam się to uda, ale jestem teraz zdeterminowany. <laughs> Kupujemy. <laughs> Kolejne. <laughs> Kolejna statuetka! A może jeszcze kolejna? Dobra, kolejna! <laughs> Mamy kolejne statuetki, stawiamy je oczywiście. Patrz na to. Ile tutaj już dogecoinów, nie dogecoiny, prawdziwych pieniędzy ile już wydałem, nie wiem. Okej, który tutaj jest ten, tego gostka, który jest takim kozakiem? Memes, nazywa się Memes.
Mamy go tutaj. Jest, to jest ten gość, patrzcie. On nie ma żadnej statuetki Dogecoina, ale ma za to jakieś ultra mocne, co to jest? Co to jest? Jakimiś laserami nawala. Dobra, mam jeden cel, po prostu musimy iść do kolejnego miasta i w tym mieście sobie kupimy lepsze rzeczy. Będą kozackie. Poza tym, jakbyście zauważyli, mamy 74 level, a to oznacza, że naprawdę mało nam brakuje, żeby odblokować to miasto, które jest na 75 level. Więc to miasto sobie zaraz tutaj odblokujemy, tylko kupimy sobie kilka tych kart graficznych. Już mamy tak dużo kasy, że ja nawet nie widzę, jak ona mi ubywa. Tak dużo jej mamy. Patrzcie. Cyk i mamy 75 level i już znikam z tego miasta, już tutaj więcej nie chcę być. Odwiedzamy nowe miasto i w tym nowym mieście <gasps> wow, oh boy, jak ono wygląda. Tutaj patrzcie, można wejść do piramidy, ale jak masz dopiero 95 level. O, a tutaj za setny level można wejść gdzieś w jakieś inne miejsce. Jaka fajna mapa, jak mi się to podoba. Dobra, chodźmy najpierw sprawdzić, co oni tutaj mają nam do sprzedania. Marketplace? Co to jest marketplace? What? Take home your own piece of desert in a stylish pot. Nie wiem, co to ma, ale to nam chyba nic nie daje. <gasps> 150 QD Dogecoinów na sekundę? Za ile? Za 100 premium coinsów? Tylko tyle? Ej, a QD to jest dużo czy nie? Ja mam QN. Dobra, kupmy to. Kupiłem to. Chodźmy teraz do naszej lokalizacji i sprawdzimy, czy QD cokolwiek w ogóle zmienia. Dobra, mamy to? Gdzie jest? To jest... Co to było? A, to było to. Hash displayer, okej. A, to jest po prostu, taki telewizor, który pokazuje, ile wykopaliśmy rzeczy. Okej, w sensie ile wykopujemy dogecoinów na sekundę. Obecnie mamy 36 trylionów dogecoinów na sekundę. Musimy to zwiększyć. Dobra, w tym marketplace nie ma nic ciekawego, tak na dłuższą metę. Więc idziemy tutaj do GPU, ponieważ właśnie to chcemy kupić. Tylko jakieś lepsze poproszę. Ja nie chcę takich słabiackich. QN 6,3. My nawet tyle nie mamy. Gościu, my chcemy to. 2,9 tryliona na sekundę będziemy tego zbierać. Dobra, kupuję, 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 kupuję. Okej, kupiłem chyba ile się dało. Wracamy teraz do nas, szybciutko, pyk, jesteśmy już u nas. I teraz tak, zamieniamy te karty graficzne, tylko teraz które były które, co nie? Które były lepsze, a które gorsze. Myślę, że to nie ma znaczenia z tą... A, dobra, już widzę, niebieskie były gorsze. To wyrzucamy niebieskie, 4 niebieskie wyrzucamy. I uwaga, wstawiamy te nowe karty. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wstawiliśmy i teraz ile zarabiamy? <gasps> Nie, nie, co? Czekaj, co? Przed chwilą zarabiałem 36 trylionów dogecoinów na sekundę, a teraz zarabiam 577, to jest za dużo. To jest za dużo. To już jest lekka przesada. Ale nie, no dobra, ja nie narzekam, widzowie. Idziemy kupić więcej tych kart graficznych, one serio są fajne. Ej, ale tutaj mamy w ogóle free spina do zrobienia, więc uwaga, spin! Spin the wheel! Uwaga, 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 co takiego ciekawego dostaniemy?
Co takiego ciekawego dostaniemy? No mordo, zatrzymuj się, zatrzymuj! <gasps> Nie, była prawie statuetka Dogecoina! Ojajaj, ale dostaliśmy... You got cherry... Co to jest? <laughs> Nie, dobra, nie chcę tego. <laughs> Dobra, z powrotem jesteśmy w tym miejscu. No i oczywiście kupujemy kolejną kartę graficzną. Teraz właśnie którą? Którą? Nie, no tą chyba się najbardziej opłaca, bo ona naprawdę nam dużo daje. Więc kupujemy ich fest dużo. O, jak my szybko nabijamy level w ogóle, spójrzcie! W takim tempie my naprawdę chwila, moment i będziemy mieć kolejny jakiś świat. I dogonimy tym samym tego typka, który jest, no nas goni po prostu, co nie? Dobra, kupmy jeszcze kolejną, bo w sumie stać nas. Znowu nam sprzedało Dogecoiny, więc możemy kolejne kupić, okej. Wracamy już do nas szybciutko. Ej, tam był jakiś potwór, w sensie szedł do mnie w moją stronę. Dobra, mniejsza. Cyk, wymieniamy sobie te karty graficzne wszystkie. Okej, stawiamy, czekajcie, te też wyrzucę, bo <laughs> one są słabiackie w porównaniu z tymi, które mam. Dobra, raz, dwa, ale ich dużo mamy tak swoją drogą. Ja myślałem, że ich będziemy mieć mniej, a my już nie mamy miejsca na nie. Co jest grane? Co jest grane? Przecież już ja tyle zarabiam? 6 QN, 7 QN mam. Okej, zająłem wszystkie sloty dostępne tylko. Dobra, zróbmy teraz tutaj miejsce jeszcze na kolejne sloty, na te nowe karty graficzne, które są 5 milion, nie no, milion, 5-milionowo razy lepsze. Dobra, i ile teraz zarabiamy? Zarabiamy 2,6 QD Dogecoina na sekundę. QD to nawet nie wiem, co to jest. Ej, ale ktoś tutaj ma podobną taktykę jak ja. <gasps> Ej, ten gostek ma takie same karty graficzne jak ja. Jak on się nazywa? Kupalista. <laughs> Śmieszna nazwa. I z tego, co widzimy, ma więcej kasy ode mnie. Chociaż nawet stać nas na tą, no, <laughs> ja nie mogę, na tą potężną kartę. Ale dobra, kupmy jeszcze tą póki co. Nie przesadzajmy, widzowie. Czemu ona nagle kosztuje 7 QN? Przed chwilą kosztowała 6,9 QN. Ej, podwyższają ceny na moich oczach. Tak się nie bawimy. Dobra, stawiamy te nowe karty. I git. I zarabiamy teraz 6,9 QD na sekundę. Jaka liczba w ogóle. <gasps> Sprzedały nam się te wszystkie Dogecoiny. Mamy 585 QN. Jaka liczba. Dobra, to możemy teraz kupować te właśnie, te tutaj lepsze jeszcze karty. Patrzcie. No, chyba bardziej się będzie opłacać właśnie te lepsze. Okej, 188 T na sekundę, trylionów. A tutaj jest, za 620 jest jedna karta, nawet mnie na nią nie stać. Ej, a jest jakaś najlepsza? <gasps> Są tu najlepsze! Ona jest za SX, co to jest? Sekstyliony? Chyba to jest ta liczba. Jaka masakra! Potężne są te karty kolejne. Dobra, kupujemy te póki co. Dużo, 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 dużo. I patrz, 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 jeszcze jeden level i będziemy mieli więcej od tego gostka, który jest na drugim miejscu tutaj na tym serwerze. Więc naprawdę podbijamy ten serwer. <gasps> Ej, a ja cały czas chodziłem w tamte miejsce, a tutaj jest teleport. <laughs> Ale głupi. Ja nie mogę, ale głupek. Dobra, w ogóle tutaj trzeba robić misje i z tych misji potem się dostaje jakieś ciekawe rzeczy, a ja tych misji w ogóle nie robię, więc mega słabo. Wow, mamy 1 SX. Pierwszy raz widzę tą liczbę tutaj, więc mamy SX, nowa liczba, nowy ja. Dobra, w takim razie idziemy coś za to SX kupić. Możemy kupić, o, te właśnie karty graficzne za SX. Let's go. Dobra, 89 level mamy. Ej, a tamten gość akurat teraz dobił 90. Nie no, spoko gościu. Może i udało ci się to dobić, ale zaraz, zaraz cię wyprzedzę. Wow, patrzcie na to. Zaraz wypełnię całą półkę tymi niebieskimi kartami graficznymi. Pa, elo, wypełniamy. Dobra, kupmy tą nową. Za 620 QN. Możemy tylko dwie kupić. I cyk, kupiliśmy dwie i już mamy większy level od tego gościa, który tutaj jest. O, patrz, to jest ten gość. On, <laughs> ale ma śmieszny skin, to on był wtedy. A, to ten gość taki do mnie śmieszny szedł. Mamy 90 level, mamy więcej od niego kasy, jesteśmy większymi kozakami, jest wszystko lepiej. I patrz na to, stać nas na kolejną kartę za 620 QN. A stać cię, mordo, na tą kartę? Ej, ona jest teraz za 672. Im więcej mam tych kart, tym one są droższe. To nie ma sensu, mordeczko, to nie ma sensu. Dobra, wracamy do naszego tutaj miejsca. I sobie wymieniamy te karty, bo łocie panie. Okej, dobra, no to ja kupuję to w takim razie. Trzy te karty sobie kupię, elo. Mamy 91 level już prawie gotowy i zaraz będziemy mogli się dostać tutaj do tej, jak widzicie, piramidy. Okej, możemy kupić 5 tych nowych kart graficznych, bo zrobiliśmy 5 SX. Nie wiem czemu, ale zawsze podobają mi się te gierki właśnie z tymi kartami graficznymi i to ogarnianie wszystkiego. 520 QD Dogecoinów na sekundę. Swoją drogą robię jakieś zadania tutaj, które były zaległe, bo wydaje mi się, że można z niektórych zadań dostać ciekawe rzeczy, więc czemu nie? A przy okazji jeszcze zarabiam sobie w tle. Więc elo, you're welcome, okej, świetnie. I <laughs> dostałem jakiś słabiacki wiatrak. Dobra, przynajmniej wiem, żeby kolejne zadanie robić to mocniejsze, czyli na samym końcu. O, właśnie to, widzicie? Więc sobie odblokujemy to zadanie i sprawdźmy My Discipline, coś tam. A, musimy iść do tego typka. Dobra, chodźmy do tego typka, który tam jest, patrzcie. I możemy z nią tutaj, z tą laską teraz pogadać. Me, okej, yes, okej. I okej, mamy pierwsze zadanie zrobione. Collect 10 kaktus, okej, musimy 10 kaktusów po prostu tutaj zebrać, widzicie? Cyk, zbieramy. No i to zadanko ogólnie takie proste się wydaje. Świetnie, zadowolona. Get to coś tam ona każe, ale to później. Na początku musimy zamienić te karty graficzne, żeby to już się nabijało, widzowie. I teraz zarabiamy 1,5 QN na sekundę. I dołączył jakiś kolejny potężny typ, który jest jeszcze mocniejszy niż ten wcześniejszy. Gdzie on jest? Grant Vri się nazywa. Ej, nie, nie ma go. Ej, jest, dobra, tutaj go mamy, patrzcie. W tym miejscu jest, ale on tutaj nie ma nic postawione. Więc on nic nie zarabia teraz. Okej, nie rozumiem dlaczego. Słuchajcie, odblokowałem 95 level, teraz dopiero to zauważyłem. Możemy tutaj wchodzić. Okej, wszedłem do... Aha, to jest labirynt. Dobra, musimy przejść labirynt.
Okej, przejdziemy go, przejdziemy go, damy radę, widzowie, damy radę. Nie wiem, gdzie ten labirynt prowadzi, gdzieś na pewno. Okej, ajajajajaj, nie udało się, ślepy zaułek kolejny. Patrz, labirynt, ej, labiryntu jeszcze chyba nie przechodziłem w Roblox, to nie? Dobra, tutaj na pewno coś będzie. Tu, nie, tutaj nie. Ale trudny ten labirynt, ciągle trafiam źle. Dobra, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Tu, tu, tu. <gasps> Udało się! O nie, kolejny level labiryntu. A, musimy Co? Nie wierzę! Przegraliśmy? O ja, trzeba się skupić przechodząc to. Jesteśmy w dobrym miejscu. Teraz musimy uważać. Okej, okej. Okej, dobra, dostaliśmy się. I przeszliśmy, dobra, udało się. <gasps> Co to jest za miejsce? O ja, obby tutaj jest do przejścia jakieś. <gasps> Oj, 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 oj. Nie, żebym ja to tylko przeszedł, widzowie. To jest trudne. Okej. Cyk, cyk, okej, cyk. Bo ja mam speeda, więc ze speedem jest trudno. Ale spoko, damy radę. Okej. Już dosyć dobrze mi idzie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, prawie spadłem. Już jestem za połową, za połową. No, już prawie znowu spadłem, ale... Już jest! Udało się! Cudem! Okej, Dim, co ty robisz, Dim? Okej, I never knew, dobra, coś tam gadasz. Ej, i to tyle... Gościu, to są jakieś zadania znowu niepotrzebne. If you ask me the secret of this pyramid should be available to all. Aha, czyli on tam coś gada. Łe tam, to mi się tutaj nawet nie chce być, słuchajcie, widzowie. Za to wiecie, co jest lepsze? Lepsze jest to, że mamy prawie 100. level, a 100. level będzie oznaczał, że mamy wejście do kolejnego miejsca, do kolejnej miejscówki. Poza tym stać nas praktycznie na, no już prawie nas stać. <gasps> Wo, właśnie dostaliśmy 300 SX, więc prawie nas stać na najlepszą kartę, która tylko tutaj jest. Zarabiamy 11 QN na sekundę, więc sporo. A tutaj patrzcie, ej, włączył się ten Grand Vree. Grand Vree się włączył i patrzcie, on tutaj ma wiatraki prawdziwe. Więc jak widzicie, są lepsze... O, i tutaj ma jeszcze takie rzeczy. Jak widzicie, są lepsze rzeczy. Musimy tylko je znaleźć. Chodźmy sobie... O, ja nie mogę, jakie rzeczy! Ja już się nie mogę doczekać 100. levelu, bo mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy będą właśnie na tym 100. poziomie, co nie? Do gry dołączył też inny gracz, który jest lepszy ode mnie, ale póki co, bo i tak mamy kasy więcej od niego i zarabiamy chyba nawet więcej. Patrzcie, on ma tak wygląda u niego to wszystko, ale ma mocno to rozwinięte, naprawdę. Tylko wszyscy, jak widzicie, mają to coś, jakąś tutaj taką kulę śmieszną. I ja bym chciał wiedzieć, co to jest za kula, w sensie ona jest pewnie za te challenge do zrobienia, tylko że mi się tych challenge nie chce robić. Dobra, wróćmy sobie tutaj. No i słuchajcie, no, widzowie, no musimy kupić więcej tych kart, ponieważ to nam daje level. Nie daje nam to dużo levela, w sensie mamy 99, już prawie 200, no. W sensie setny, co ja gadam, już prawie to dociągnęliśmy do tego 100. levela. Półkę premium, tak mi się wydaje. Więc kupmy sobie, <laughs> haha, wydajmy kolejne robuxy i kupmy sobie tym razem za te robuxy po prostu lepszą półeczkę tutaj. Uwaga, 3, 2, 1, cyk. Kupiona, dziękuję. Okej, level nam się za bardzo nie nabił, więc git, ale spoko, i tak jest git. Do tego postawimy sobie półeczkę kolejną tutaj, w tym miejscu.
Okej, cyk. Tylko że tutaj już nie postawimy naszych cooling, właśnie tych rzeczy cooling. Dobra, mamy 16 QN na sekundę, więc jak widzicie, szybko, szybko to wszystko się nabija. Idziemy z powrotem do tego miejsca, ponieważ możemy kupić teraz, stać nas na najlepszą kartę, jaka jest w tej miejscówce tutaj, widzicie? Tylko teraz pytanie, czy ja chcę kupować ją? Dobra, kupię ją. I mamy 100. level! Dobrze, że ją kupiłem! Dobrze, że ją kupiłem. Dobra, zamieniamy sobie tą kartę z którąś tutaj. Elo, ale ona wygląda pięknie. I ja taki koteczek, patrzcie, słodki kotek. Dobra, odkładamy tutaj tą kartę jedną i idziemy do nowej miejscówki zobaczyć, co tam ciekawego się kryje. Już się nie mogę doczekać. Muszę to zobaczyć, muszę zobaczyć, co się kryje w nowej miejscówce. Teleport. Ja, to jest chyba... What? Co jest grane? Co to jest? Jakiś kociołek Asterixa tutaj jest. Wpadnę tam do środka? Ale super, dobra. Jak ładnie tutaj, siema, elo. Wow, Heromide, co to jest Heromide? Okej, siema. A co to jest? Za level 120 można iść w kolejne miejsce. Ale ja myślałem, że ja tutaj dostanę jakieś lepsze rzeczy, szczerze myślałem, że dostanę lepsze chłodzenie, ale chłodzenia lepszego nie ma, więc akurat słabo. I 2,9 SP to kosztuje. Skąd ja mam wziąć SP? Ja nawet nie mam takich liczb, ludzie. 2,9 SP. <laughs> Ale za to daje to 1,1 QN na sekundę. No, nieźle, ale i tak nie jest to najlepszy wynik możliwy. Mamy tą dziwną liczbę, 1 SP. No, śmieszna liczba, widzowie. Dobra, ustawiłem wszystko w miarę tak jak trzeba. Jak widzicie, no, w miarę fajnie to schematycznie wygląda. Kupmy jeszcze jedno, cyk, kupione, świetnie. Dobra, no to teraz wychodzimy i sprawdzimy, patrzcie. Skoro teraz zarabiamy 778 QN na sekundę, ale dodamy w tym miejscu jedną ekstra rzecz. Patrzcie, uwaga. Cyk. To teraz będziemy zarabiać ile? Tutaj jest 800%. 85 QN! Koks! Kupmy kolejną kartę i kolejną kartę. Dobra. No i teraz wróćmy sobie do nas. Uwaga, wróciliśmy, dobra. I teraz wymieńmy sobie te kolejne dwie karty. Zaraz będziemy mieć... Dobra, kupujemy więcej tych półek. A co to jest właściwie? Cool down your GPU to make them more productive. Ej, kupmy kilka tego. Okej, kupiłem. I teraz słuchajcie, wyjdziemy sobie stąd i zamienimy to zamiast tego lodu. Dobra, zarabiamy 103 QN na sekundę. I teraz patrz, zamieniamy to na to. Uwaga. I czy to, jak to działa? Okej, chyba będzie... <gasps> Ale to będzie mocne. Ale coś czuję, że to będzie mocne. Dobra, uwaga. Raz, dwa. Ej, mamy tylko dwa. Zarabiamy 112 QN. Ja nie mogę. Kupmy jeszcze kilka tych tutaj rzeczy. Dobra, świetnie. I kupmy... Nie, tego nie chcę. Przez przypadek bym prawie to kupił. Chociaż ile to daje? A nie, 180 na sekundę, nie chcemy tego. Jeszcze dwa te kupimy. Cyk, dobra, spłukałem się całkowicie z kasy tej premium. Dobra, ale myślę, że będzie warto, widzowie. Dobra, zakładamy to. Kolejne. O nie, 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 to musi być bliżej. Nie może, to musi być wszystko idealnie, widzowie. Hello, dobra. To usuwamy jeszcze. Okej, i z drugiej strony też musimy to postawić wszystko. Cyk, cyk, dobra. I tutaj teraz Z tej strony, cyk, pięknie. Razy 1020% mamy, czajcie bazę? Przecież to jest jakaś masakra. Razy 1020% dostajemy 1125 QN. Okej, na sekundę. Patrzcie, stać nas na tą nową kartę. I teraz nie wiem, czy kupować ją? Chyba ją kupię. Za 2,9 SP. Kupuję ją. Cyk, kupiona, dobra. Level nam się jakoś ultra mocno nie zwiększył. No miałem nadzieję, że chociaż ten level się nam trochę zwiększy, ale no nie zwiększył się. Dobra, ale mniejsza. Dobra, zamieniamy tą kartę na tą. Ja cię kręcę. Pierwsza nowa karta z nowego miejsca. I daje nam o, 201 QN, a bez niej ile daje? Czekaj, czekaj, czy to nie jest przesada? Damy zamiast tej tą, co była dawniej. <gasps> Drugie tyle prawie zarabiamy dzięki tej karcie. Ona jest aż tak dobra. Oh boy. Czemu ja tego nie widziałem wcześniej? Dobra, czyli jednak opłacało się ją kupować. Dobra, no i jest git, 201 QN, niech to się zarabia, niech to mi robi pieniążki. No i lecimy oczywiście dalej <laughs> z podbojem kosmosu. <laughs> Dobra, kupmy, dobra, sprzedałem po niskiej cenie, wiem. Ale mamy już 3,4 SP, więc możemy kupić kolejną tą nową kartę. Ja nie wiedziałem, że aż tak się opłaca kupować tą nową kartę, w sensie ona tutaj wydawała mi się, no, za droga, ale jednak warto, opłaca się kupować, więc cyk, kolejna do kolekcji, świetnie. Wracamy sobie do nas znowu i zamieniamy ją. Dobra, zamieniamy ją na to. Uwaga, cyk, cyk, dobra. I teraz mamy 278. Jak widzicie, mamy dużo, dużo tego SP, więc stać nas na kolejne karty graficzne. Możemy teraz raz, dwa, dwie kupiliśmy, widzicie? Rozwijamy się! Już się rozpędzamy, powiem wam szczerze. Jak już kupujemy kilka na raz tych nowych kart graficznych, to już jest naprawdę bardzo dobrze. Dobra, mamy to. I teraz patrzcie, 430 QN zarabiamy. Ja cię kręcę. O, zrobimy to zadanie, które nam kazał ten gość zrobić. Uwaga. Cyk i gotowe. Zadanie zrobione. Jest. Okej, dostałem. What? Co to jest? Myślałem, że... Czy to w ogóle cokolwiek daje? To jest do niczego. Jakieś badziewie dostałem, widzowie. Ale dobra. A nie, tutaj nie chciałem kupować. Mamy już 37 SP, więc jak widzicie, naprawdę dużo udało nam się zarobić. Więc chodźmy sobie szybciutko kupić za to, no na jakieś nowe rzeczy, co nie? Nowe karty graficzne najlepiej. Haha, haha. Dzień dobry. I chciałbym kupić, o, tą kartę graficzną, chociaż może lepiej kilka tych. Chyba lepiej kilka tych. Czekajcie, 3, 6, 9, 12. No, w sensie to na pół wychodzi, podobnie to wychodzi. Dobra, kupię jedną taką. O nie, kupiłem dwie już przez przypadek. Dwa razy kliknąłem przez przypadek. Dobra, mniejsza. Tak czy siak i tak jest gites. Dobra, więc zamieniamy sobie te karty graficzne. Tą usuwamy, tą usuwamy i wrzucamy tutaj te lepsze. Siup, siup, okej. Tą usuwamy, tą usuwamy i tą. I tutaj też wrzucamy te lepsze. Raz, dwa, trzy. Ja! 1,2 SX dostajemy. Wreszcie nowa liczba jakaś. Uuu. Dobra, mamy 117 SP.
Możemy iść znowu kupić coś ciekawego, więc chodźmy sobie tutaj do GPU. I co by sobie tutaj kupić? No można nawet to kupić, jakbyśmy chcieli. Ale nie chcemy, ja wolę to. Kilka tych właśnie kart graficznych. Ale ich kupiliśmy! Ja, jesteśmy przebogaci, widzowie. Dobra, wracamy tutaj z powrotem do nas. 3,7 SX, więc dużo, dużo, dużo więcej zarabiamy Dogecoinów. Super! No jesteśmy naprawdę już w dobrym miejscu, widzowie. Patrzcie, dostaliśmy się do tego miejsca. Wcześniej nie mogliśmy otworzyć tych drzwi, ale już możemy. I możemy porozmawiać z tym gostkiem. Siema, bo pokonałem jakąś misję, zrobiłem całą. Amazing, amazing, okej. Super. <gasps> Dostałem to coś, co oni wszyscy mają. Tak! I teraz co to będzie dawało? Dobra, idziemy to wreszcie włączyć. Mamy 3,7 SX i uwaga, włączymy to. Tylko na początku usuniemy to i uwaga, jaki to obszar obejmuje? Dobra, chyba tutaj obejmie to. Cyk, dobra. I mamy... Ile mieliśmy? Co? Aż tak dużo dało? 4,0 SX, a bez tego? A, to nie dało jednak tak dużo. W sensie, no trochę się nachodziłem za tym, a to tak dużo aż nie dało. No słabo wam powiem. Dobra, chodźmy sobie lepiej kupić nowe GPU, ponieważ patrzcie, ile mamy tylko kasy. Ja cię kręcę, tej kasy jest naprawdę multum. I teraz zastanawiam się, czy kupować to, czy to. Chyba wychodzi na to, że to się teraz bardziej będzie opłacało, więc kupmy. Ale nabijamy levele, patrzcie, masakra. Ale kupię sobie jednak kilka tych też, okej. O, ja nie mogę, jakich już dużo kupujemy. Okej, zarabiamy 10,7 SX. Ja nie mogę. Jaka liczba, co jest grane? Ale grubo, dobra, naprawdę potężne liczby już zarabiamy, widzowie. Jest co zbierać, dokładnie tak, jest co zbierać. Chodźmy sobie kupić kolejną kartę graficzną, bo znowu nas stać, widzicie? Znowu, znowu. I znowu mnie stać, widzicie? Znowu, ja cię kręcę, ciągle mnie stać. Dobra, a jaka jest najbogatsza tutaj karta graficzna? Za OO! Jakieś OO liczby, co to jest OO? OO. OO, <laughs> chyba tego nie uzbieramy. Okej, kupuję tą nową kartę, a nawet mogę kupić tą. Ja nie mogę, mogę ją kupić. <laughs> Okej, to co, robimy to? Dobra, 670 SP, kupiona! Ja cię kręcę i nabiłem cały jeden level praktycznie. Tą jedną kartą graficzną. No to jest jakaś masakra, dobrze. Dobrze, widzowie, jest git. Dobra, wracamy do naszej tutaj siedziby. W naszej siedzibie zarabiamy 24 SX na sekundę, a teraz sobie to zamienimy. O, to sobie zamienimy na to. Cyk, proszę. A teraz zarabiamy 38 SX na sekundę, więc jak widzicie, dużo więcej. Dokładnie tak. Podoba mi się to, dobra. Oh boy, widzowie, mamy pierwsze zarobione O! Nie wiem, co to jest O, ale mamy 1,9 O! <laughs> Haha! Ale jaja! Patrzcie, i możemy teraz kupić za to. <gasps> Tak, dobra. Chociaż nie, nie wiem, czy to... Dobra, kupmy to lepsze. Co wy na to? Kupimy to? Kupimy to, czy nie? Tak, kupimy! Kupimy! Kupiliśmy! I w sumie naprawdę, no, idzie nam świetnie po prostu. <laughs> Bo patrzcie, teraz mamy 39 SX, czyli przyjmijmy, że 40 i zamienimy sobie tą kartę.
Na najlepszą, cyk, proszę. I teraz mamy 81 SX! Zarabiamy dwa razy więcej! Ho, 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 ho. <laughs> Haha, <laughs> ale grubo, dużo kaski, yeah boy! Więc bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ naprawdę zarabiamy już potężne pieniądze. Kupujemy kolejne za 2O i pięknie, kupiliśmy. Mamy już 113 level, więc no, szczerze, niewiele nam brakuje do 120, żeby odblokować nowy świat. No i proszę, mamy kolejną najlepszą kartę graficzną, którą do tej pory możemy mieć i 125 SX już zarabiane, przed chwilą było 80, więc no potężnie się wspinamy po szczeblach naszej kariery Dogecoinowej. Tak, to 26 już, jak widzicie. I znowu mam 1,1 O, więc jak widzicie, no szybko to zarabiam, szybko zarabiam te pieniążki. Okej, wymieniamy kolejną kasę. Wiem, że nie powinienem tak wcześnie, bo straciłem trochę na tym, ale patrzcie na to. Kupię i zaraz to odrobię, spokojnie, mamy 2,7 O, więc możemy sobie kupić O, kolejne O, O. I dobra, to będzie lepsze. O, kupione, dobra. Nie zastanawiam się, czy to kupić, ale szczerze nawet nie mam kasy, żeby to kupić, więc odpada. Idziemy, cyk, wymieniamy, cyk, cyk. Zakładamy, cyk, pięknie, mamy. I 169 SX już zarabiamy. Dobra, udało się, dobiliśmy 213 SX Dogecoinów na sekundę. No ja nie wiem, co już w tej grze robić, no tak szczerze, jestem mega już mocno rozwinięty. Wiadomo, nie jestem pierwszy, ale no nie będę, jak tutaj są takie koksy, które grają całymi dniami w to. A ja gram w to już 2 godziny, powiem wam szczerze, około 2 godziny. A jak widzicie, i tak osiągnąłem w te 2 godziny bardzo, bardzo dużo. No nie liczę tego, co było tam jeszcze wcześniej, ale no bardzo dużo tak czy siak osiągnęliśmy. Więc cieszę się niezmiennie. Patrzcie, tutaj ten gostek ma takie same karty graficzne praktycznie jak my. A my oczywiście, no mamy dużo, dużo leveli mniej. Więc jak widzicie, dużej różnicy nie ma. <laughs> No, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o łapeczce w górę, zapraszam do sklepu na wojanshop.pl. Pierwsza linijka w opisie. Ja idę jeszcze kupić jedną kartę graficzną, ale z wami już się żegnam. Nawet kamera nie wytrzymała, tak długo już nagrywam, więc sami widzicie jak jest, jestem mega zmęczony. Trzymajcie się i pozdrawiam was, widzowie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eluwa! Puu!